Arek, gratulacje z meczu na mecz udowadniasz, że jesteś tej drużynie potrzebny. Dzisiaj zdobyłeś mega istotną bramkę, po której to już praktycznie ta szala zwycięstwa przechyliła się na naszą korzyść.
Ja myślę, że gratulacje to należą się całej drużynie, bo potrafiliśmy się podnieść po indywidualnym błędzie Mrozia i pokazaliśmy, że konsekwencją i taką cierpliwością, dojrzałością zwyciężyliśmy to spotkanie, bo mogliśmy się rzucić po tym jak straciliśmy bramkę. Mieliśmy bardzo dużo czasu na to, żeby strzelić tą drugą bramkę zwycięską, bo myślę, że z przebiegu całego spotkania kontrolowaliśmy je i ta wygrana nam po prostu się należała.
Mówisz o tej cierpliwości, trzeba było jej bardzo dużo, bo ty <laughs> powiedziałeś, że mieliście dużo czasu na strzelenie tej drugiej bramki i potem jeszcze trzeciej, a jednak zdecydowaliście się to zrobić na sam koniec. Już kibice wszyscy lekko nerwowi byli, ale chyba takie zwycięstwa smakują najlepiej.
Tak, ja myślę, że nikt nie wyszedł i nie przegapił tej bramki, <laughs> więc żartuję oczywiście, na pewno tak nie było, więc fajnie na pewno, bo to ostatnia minuta meczu, wielkie emocje, każdy jest w napięciu, my tak samo kibice i fantastyczna radość, bo zwyciężyć po takim spotkaniu, gdzie no nie szło nam od samego początku tak dobrze jak w drugiej połowie może, bo nie za dobrze weszliśmy w ten mecz po prostu i zwyciężyliśmy 3 punkty, drugie zwycięstwo z rzędu tutaj na Bukowej, więc to na pewno cieszy, że punktujemy w każdym spotkaniu i to myślę, że to jest najważniejsze.
Trener na konferencji powiedział coś takiego, że bardzo ważne jest to zwycięstwo, bo gdzieś tam pomoże w głowie wam uwierzyć w to, że jesteście naprawdę dobrą drużyną. Zgadzasz się z tymi słowami?
Nie, bo my wiemy, że jesteśmy dobrą drużyną i każdy sobie z tego zdaje sprawę, bo mamy bardzo dobrych chłopaków, młodych, tak samo i my doświadczeni zawodnicy też. To jest fajna naprawdę taka kompilacja i młodości. Mówię, nie mówimy, że my jesteśmy z Radziem czy z Adim starzy, bo my jesteśmy w najlepszym wieku dla piłkarza, więc po prostu każdy wie, co ma robić na boisku. Może nie w 100% jeszcze gramy to, co potrafimy, ale po prostu chcemy się rozwijać. O, i myślę, że to jest podsumowanie tego wszystkiego, że ta drużyna po prostu chce się rozwijać i z meczu na mecz być coraz, coraz lepsza jako team. Bo jeżeli będziemy dobrzy jako team, to każdy będzie rósł jako indywidualna jednostka.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję pięknie.